Siemanko, z tej strony Czader. Jak widzicie, mam swoje zwierzątko małe, piękne, uśmiechnięte, cieszące się, bardzo wesoło macha ogonkiem. To jest Metin dwa, serwer Pandorum M T dwa. Hmm, Metin dwa, serwer M T dwa. Co ja gadam, ale tak jest, tak jest, tak jest napisane. Tu nie ma dyskusji, tak po prostu się dzieje. Zapraszam do rozgrywki z tego serwera. Widzicie, pobiegłem jak debil dalej expić, ale chciałem wam pokazać, że jestem właśnie najbardziej prawilnym miejscu, jakim mógłbym się znaleźć, czyli wśród tych wszystkich trenerów na samym środku, wiadomo, zawsze najważniejszy na środku, takie królewskie miejsce. Dobra, teraz wracamy do właściwej rozgrywki, bo uciekłem trochę tematem, a nie o to chodzi, żeby uciekać tematem, tylko żeby pokazać, o co chodzi w tej wspaniałej grze, na tym wspaniałym nowym serwerze. Cześć, strażników wsi. Taka straż wiejska, jest straż miejska, to jest straż wiejska na tym serwerze, fajnie. Tam coś się pali, ale to pewnie zaraz zadzwonią i przyjadą. Dobra. Hej! Halo, co się dzieje? Przecież nie mogę uderzać. Jezu, będę chyba pierwszą osobą, która padnie w pierwszym levelu tutaj przy tych kejtrach. Jak to jest możliwe? Jak to jest możliwe? Przecież te gry mnie nie lubią. <laughs> Ja, nie, nie wierzę po prostu. Nie wierzę. Jak to? Przecież biję, uderzam, siekam, namiatam, robię wszystko, co się da, ale nie mogę, nie mogę uderzyć. Ale mam miecz, przecież mam miecz. O co chodzi? No nie, jak padnę, to to po prostu to będzie niemożliwe. Po prostu dzikie, zabłąkane, głodne psy mnie zjedzą. Hmm. Po prostu nie będę tego komentował. Jezu. Jezu, jak to jest możliwe? Nie wierzę. Nie wierzę. Kon mi umarł. Kon nie żyje. Kon nie żyje. Jak można dalej grać? Zabiję konia. Czuję się podle. Nie, nie. Haha, widzicie? Ta gra jest pomyślana, jak najbardziej nawet jest parking do, dla konia, czyli tak zwana stajenka. Stajnia? Stajenka? Tak, ale jest, jest wszystko przemyślane. Pierwszy raz widzę, żeby tak dbano o szczegóły, o wszelkie szczegóły. Mamy konia, możemy nim przejechać, go zostawić na noc, strzeżony parking, nic się nie stanie, psy pilnują. Coś świetnego, coś po prostu naprawdę świetnego. Jestem zachwycony. O, tu jest budka strażnika. No, nie, no po prostu najbardziej dopracowany serwer, na jakim grałem w Metina do tej pory. A i sami widzicie, biegam wśród tych zwierzątek, próbuję je uderzyć, próbuję je sprowokować. Nie idzie, nie wiem dlaczego. Nie wiem, czy ja po prostu jest jakaś, nie wiem, happy hour? Godzina, w której jest tak zwana, nie wiem, brak przemocy wobec innych osób, zwierząt i tym podobnych. Czerwone miksturki. Nie potrzebuję, nie potrzebuję, bo nawet nie mogę uderzyć. Nie wiem, co się dzieje. Nie rozumiem, co się stało. Nie mogę nikogo uderzyć. Mam miecz, mam piękną różową pelerynkę, kurtkę przeciwwiatrową, przeciwsłoneczną, przeciwdeszczową, przeciw... przeciw wszystkim po prostu, a nadal nie mogę nic zrobić. Jezu, dlaczego? Dlaczego nie podekspię? Czy to jest jakieś przekleństwo, że ja mogę wbić góra, nie wiem, trzeci poziom? A, nieprawda, na innych mam wyższy poziom.
Dobra, pokażemy miasto. Wyrocznia, co mi powiesz, pani wyrocznia? No nie mogę. Po prostu nie mogę. Nie wiem, co się dzieje. Egzekutor. Weź udział w wojnie. Nie, nie będziemy walczyć. Przecież dzisiaj nie możemy walczyć. To nie jest ten moment, w którym możemy walczyć. Kowal, może pokażemy, co mają tutaj w naszym małym, podręcznym centrum handlowym. Spójrzmy, co mają w sklepach. Ciach. Chcę coś ulepszyć. Nie, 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 nie chcę nic ulepszyć. Może. Okej. Szoe, szoe. Przykro mi, nie posiadam. Oh my god, nic nie posiadam, bo nic nie mogę zrobić. U ciebie handlarka różności, to jest to. Ona zawsze ma coś fajnego. Nie chcę siąść konia. Co się dzieje? Hmm. Sklep. Wow. A ogólnie to jest super ułatwienie, znaczy na pewno się X P jest o wiele szybciej niż na polskich innych serwerach. To jest akurat fajne, ta gra jest bardziej ciekawa z samego początku, bo nie trzeba się namęczyć, żeby być, kurczę, trzeci poziom. Pół dnia biegać po miksturki do sklepów i wbijać, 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 aż w końcu wow, mam trzeci poziom, mogę w końcu to zrobić, a droga im dalej, tym gorsza, pod górę, po prostu zniechęca. Tutaj idzie szybko, ładnie, przyjemnie, choć hmm, widać po moim leverze nie jest zbyt fajnie, ale, ale jak wiemy, wszystko idzie nadgonić. Co mamy? Drewniana bransoletka. To nie jest chyba zbyt... A, widzicie, jednak nie wszyscy mają tak jak ja. E, p, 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 jednak wszyscy mają tak jak ja pierwszy poziom. Może tak musi być. Buty mamy, wszystko mamy, wszystko mam, pelerynkę mam, niewidkę mam, kostiumy mam. A nie mogę, nie mogę grać, udowodnię wam, ale za to założyłem super szybkie buty Legolasa, siła wiatru, siła cienia. Spójrzcie na to. Ostatnia próba, ale to będzie tylko próba zapoznawcza serwera. To, co chciałem pokazać, to pokazałem, a... <laughs> No nie, nie, no. Nie mogę. No naprawdę nie mogę za tego. Wybieram atak, wybieram wszystko. Bo nie robię jakiś kretyński błąd, gdzie mnie wyśmieje połowa internetu. Doświadczenia, pierścień. Teleportacji, mogę się teleportować, mogę mieć być złodziejem. Ja nie jestem złodziejem. Ja, ja nigdy nie kradłem, nigdy nie będę kradł. Nie muszę kraść, nie chcę kraść. Jeden metin. Drugi metin. <laughs> Żartuję, nie ma drugiego metina. Jest. Albo będzie zaraz. Zaraz się przekonamy. Co no, wszystkich bym po prostu tutaj pomordował, pozabijał. Ale cóż. Hmm. Muszę przemyśleć. Może dziś popełniłem błąd. Ale fakt, fakt, ten serwer zapowiada się fajnie, ciekawie. I na pewno jestem przekonany, że z dwa, co ja mówię, dwa, dwadzieścia odcinków stąd zobaczymy. Może się uda kogoś namówić, żeby ze mną pograł, wtedy rozrywka będzie ciekawsza przy jakiejś rozmowie. A tymczasem trzymajcie się, cześć, na razie, Czader z tej strony.